Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Johnny. Witam Was gorąco w Playhouse. Jak widzicie, mamy tutaj niezłą imprezę. Ludzie już tutaj nie wyrabiają. <clears throat> A szczerze powiedziawszy, niestety nie mogłam wrzucić poprzedniej części, chociaż została ona nagrana, ale to w sumie oprócz tego, że załatwiłam kilku gości, to w sumie nic się nie działo. Rozdzieliliśmy się z naszym kompadrem Pawłem. E, no, znaczy rozdzieliliśmy się. E, został złapany, więc teraz będziemy go pewnie szukać. I w sumie tylko on zrobił coś wartego uwagi w poprzedniej części. Także, <laughs> jak widzicie, było na koniec wesoło. No. Mogę to zgasić? Wszystko mogę. I teraz... Czy ja w ogóle dobrze idę? Nie no, muszę iść tam dobrze. Idziemy się czołgać. Więc w sumie y, to jest czwarte spotkanie z Metro Last Light. O. Ale tak jak mówię.
Пашу наверняка ждет петля. Кто знает, что было бы со мной, если бы он не вытащил меня. Красный, синий, желтый, какая разница? Он рисковал своей жизнью ради меня. В метро такое случается нечасто.
O.
Я не могу его тут бросить.
Artek chce czołgać się i jeszcze zwłoki swojego przyjaciela. Cóż za odwaga. Nie. Siema. Ej ty. Krzyż.
Артем! Блин, Артемыч! Я знал, что не бросишь меня. Мы ж с тобой как эти, как мушкетеры! Один за всех и все за одного! Я тебе по гроб жизни! Достань только меня отсюда, а я тебя к твоим выведу в два счета!
Nie podoba mi się on mimo wszystko, wiecie co?
Дьявол! Это за мной! За мной идут! На вешалку! Давай, брат, не подведи! На тебя вся надежда!
No to masz przesrane.
На выход, крыса краснопузая!
Nie mógłby go zajebać teraz? Tak. Wyciągnąć rękę pomiędzy kroki. Nożem. W ciemiączko. <laughs> No. Skarżyj. Skarży pyta. U, u. Hello? A, dobra. A, ninja. O, niesłyszalna, niewidzialna. O. Mm, nie mogę otworzyć. Przybywam z ciemnością. Shit. <laughs> Mogę go w sumie... O, mam cztery noże to.
Коммуняка! Вот он здесь! Тревога! Тревога! Красные идут! Ничего, найдет.
Tam nie było schodów, nie? <laughs> O, o. Człapią, człapią. Niewidzialna śmierć. <laughs> Tak, to był kot. Moi drodzy, już mieliście okazję ją poznać. Chciałam to zrobić... Aaaa, co ja zrobiłam? Chciałam zmienić broń. Dobra, nie pytajcie. Kot! Uwięziony!
Proszę. Ech. Przerwa techniczna.
Черт! Где?
To było dobre. To było dobre.
Урод проклятый!
Rozumiem, że będziecie przychodzić z tej strony. A nie bym wypróbowała tego shotguna. O! Myszki trzy.
Ушел, собака! Точно ушел!
Ninja mode. Completely.
Коммуняка!
Weźcie to mi sprzed nosa, kurwa mać. Też mam. <laughs> Dobre. Dobrze, że szybko przeładowuję. No i to tyle, jeśli chodzi o tryb ninja. Co oni tam robią? Panowie. Halo. Shit. No ta! Przeżył z shotguna. Z takiej odległości. O nie.
У нас потери!
<laughs> Rura! <laughs> Inteligencja przeciwników jest porażająca. Uh, uh. Dobrze, że Artek jest w miarę chudy. A, uciekł. Wow!
Ну, коммуняка, ты допрыгался!
Nom, nom, nom. O! O, siema! No nie, ściernisko. <laughs> O. Chyba... O. Shake your ass. Czy to wszystko? Chyba... Chyba nie. Już tylko bronie zostały. Co wy jacyś tacy biedni, no? Kurde. U.
Jeszcze z laserkiem.
Ну где же эта свинья зарылась?
Coś ty powiedział? Jestem ninją.
А тут?
Wow! Pa! <laughs> Moje naczelne stanowisko w tej sprawie. Wow. O, muzyka ucichła, można szaleć. O! Dobry jest ten shotgun, powiedziałabym wam szczerze, tylko że strasznie nie lubię jednostrzałowców. To jest... To jest dla mnie zmora. Dobra, tutaj nic już nie ma. Winda, rozejrzyjmy się tutaj dokładniej. Aaaa, balanka. Hmm. Ah! Wybaczcie, muszę na chwilę. Na górze też nikogo? Dobra, nic tutaj nie mogę zrobić. Okej. Okay. Gładko. Hmm. Okej. To skoro nie tutaj. Wychoda. Wychodź. Dobra. Już um, odmieniła. Względem się. U. Mhm. Mhm, mhm. O. Uch. Coś ostatnio. No znowu świrujesz? Komputerku. Ła, nie po oczach.
Слыхал? Ты б хоть ствол достал по уставу. Стоишь тут как пугало.
A, liście, dobra. <clears throat>
Вот он тебе поможет. Ствол этот, когда красные за жопу возьмут.
Jejku, nie po oczach, naprawdę, ludzie. The fuck? Czy to była pułapka? <gasps> Gdzie oni poszli? Halo?
Сапог прохудился. Зараза. Патронов маловато.
Obejść to ich chyba nie...
Коммуняки нападут.
Nie wiem, może mogę spróbować obejść, ale nie.
Чем стрелять?
Nie ma opcji. Panowie! Stoicie mi na drogę, na drodze.
Меняю магазин! Ну, коммуняка, ты допрыгался!
<laughs> The fuck? Oj, siedem dróg? No nie, dobra. Chyba, że... Mhm. Dobry jest ten karabin. <laughs> A, mucha mi wpada do oka. Wait, to nie mucha, to nabój. <laughs> Jakim... Czap... Czapeczka mu zeszła. O, dobra, wreszcie. Hmm. Mm.
<laughs> Podoba mi się to, że można ich załatwić ręcznie, że tak powiem. Hmm. Dobra, tam jest zejście na dół. Tutaj mamy kanał. Więc wybieramy bramkę numer jeden. Bo stamtąd jeszcze koleś przyszedł. Więc podejrzewam, że właśnie. U, u. Poważna animacja. Hmm. Tędy, ewentualnie na dół. O, nie wierzę, mamy maks apteczek. <laughs> Spoko, wejdziemy na powierzchnię, od razu będzie gorzej. <laughs> Zajebistą rzeczą tutaj jest noktowizor. To jest po prostu...
Шпионом красной линии начинается. Всем подданным Рейха, свободным от трудовой повинности и дежурства, рекомендуется явиться.
A!
Идешь смотреть? Говорят, вешать будут.
Pytanie. Czy stąd też, czy... Kucam w ściekach, jakby co. Hehe.
От нас не спрячешься.
Mhm.
Тревога! Красные! Где красные? Да где они? Видел одного! Спрятался, гад! Надо искать! Видишь его?
A, nie mogę kucać w wodzie, spoko. Wrak! No wiecie co?
No! Bo do was pójdę, jak do was pójdę. Dobra. Wracam do ścieków. <laughs> Nie! O, dobra, pamiętam. Jest! Yeah! Uhu! Kurde. Ne! <laughs> Tyle przyczajki. Fuj. Bombki strzelił. Dobra. Tam jest ammo, więc sobie sięgniemy ją. No kucnij, Artek. Mamy full amun- apteczek, amunicji. Też w sumie. Patrząc po shotgunie. Nie ma biedy, powiem wam szczerze. Powiem wam szczerze, że nie ma biedy i jest bardzo miło. Dobra, załatwię ich teraz tak. Naszego ubił, tak? Wasze.
Теперь тебе крышка, гад! Ну, коммуняка, ты допрыгался!
Ło. Panowie z grubszymi tutaj spluwami idą. Idą. Tak, dajcie mi czas na przeładowanie. Bardzo dobrze. <laughs> Aż. Zrobimy mu niespodziankę. O! No chodź, chodź, chodź.
<laughs> Bang, motherfuckers! Aha, a ten się w ogóle nie, nie przejął tym. <laughs> A. Dobra. Powiem wam, że wcześniej też grałam na tym samym poziomie trudności i nie było tak łatwo. Hmm. A cóż to? Aha. Aha, już nie mogę odpalić. Okej. Aha, i to chyba było do windy. Nie, bez sensu by było wtedy. No, jak to się pompowało? A, muszę trzymać F, żeby móc pompować. No dobra, w takim razie zrobiło się nieco spokojniej, więc e, ja się z wami pożegnam. To było dość długie spotkanie z Metro, ale nadrabiam, nadrabiam i jak najlepiej mogę. W takim razie dziękuję serdecznie wam za spędzoną minutę. To był Playhouse Metro Last Light. A ja byłam Johnny, jak zawsze. Trzymajcie się w takim razie, cześć!
Szła, szła, szła dzieweczka do laseczku, do zielonego. Ho, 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 ho.